This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Okej, mam nadzieję, że nikt nie zamieścił na Facebooku żadnego info o naszej imprezie.
Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Okej. Jesteśmy na miejscu? To już koniec? Wow. Uciekłem z więzienia. To na amen. Okej, zobaczmy, kto pomógł mi się wydostać z całego więzienia. Kto jest moim prawdziwym przyjacielem.
I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get Lady Emily Empress.
Słuchaj, Samuel, dzięki za to, że mnie podwiozłeś i w ogóle mam nadzieję, że kiedy będzie impreza, dostaniesz...
I'm sure the Admiral is anxious to meet you.
Wiem, po prostu na pewno dostaniesz swoją dziewczynę.
Wasn't easy getting
Pozwolę raz ci wygrać Blackjacka. Okej? Okej. Zobaczmy, co mają dla mnie. 3, 2, 1. Gdzie jest niespodzianka? Co? What the... Fuck.
A man. Even after 6 months in Coldridge Prison, he slipped out like it was nothing.
Hej, o co chodzi?
Yes. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here.
O tak, to ja.
I'm Admiral Havelock, true servant of the Empire, like you.
Miło mi poznać.
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton.
Również mi bardzo miło.
Group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo.
O.
I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
Okej.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight.
No jasne, jestem najzajebistszym asasynem, który dał się wrobić.
We're going to help you destroy the myth that murdered the Empress.
Sorry, You must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered.
Nie!
But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Okej, wyjaśnijmy to sobie.
Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the guns.
To wy pozwoliliście uciec mi z więzienia?
Go talk to sleep. We can talk more when you've rested.
Mówiliście ciągle o cały czas. Myślałem, że będzie jakaś impreza. I lokal jest całkiem niezły, przyznaję, widziałem lepsze.
Just nothing against the...
Tutaj mógłbym rozstawić kilka rur. Tutaj byśmy rozstawili ruletkę.
You talked to Piero yet?
A wy zamiast odpalić dobrą muzę i puścić kilka balonów i konfetti, mówicie, żebym spotkał się z jakimś Pierem, dodatkowo mówicie o rzeczach, które już wiedziałem, że mam zabić jakichś dwóch łysych buców i uratować laskę.
He made the weapons we left for you on your way out of Poland. Go see. You don't know what it means to work with a man who served the Emperor.
Okej, rozumiem, mam iść pogadać z Pierem, okej, zrobię to, zrobię to, wiem. Nie można się przy was zupełnie zrelaksować, tylko praca, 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 praca. Mam nadzieję, że kiedy wrócę, kiedy już wstanę, czy cokolwiek zamierzacie zrobić, będzie jakaś konkretna impreza.
Piero's
Nie chcę cię słuchać, nie. Idę do Piero, idę do Piero, nie wiem, kim jest Piero, ale...
a prudent man.
Okej, gdzie mogę znaleźć tego Piero? To ty, Piero? Piero? Piero!
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of the master assassin.
Okej, jak chcesz.
No! This cannot happen now that Drunken Whale Oil is on.
Co jest?
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there's a terrible mess.
Okej, jak tam sobie chcesz, mogę zrobić dla ciebie kilka rzeczy. I tak nikt mnie nie słucha, więc mam to zupełnie gdzieś. Jedzenie i pieniążki. O, jest. Okej. Jasne. Robi się.
Just get perfect. Thank you, Cole.
Nie ma sprawy.
See? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask, terror to them.
Yeah, Warface!
If you just hold still, the fit must be precise.
Okej. A. What the co?
Can you see normally?
Weź to popraw, stary, trochę.
Lens out of alignment.
Lepiej.
Better now?
Lepiej.
I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city's valuables and I will resell them on the black market.
Okej, zajebiście, dzięki.
That should give us the money to craft the things you need.
Tell me what I can make for you.
Wszystko. Nie teraz, Piero, jestem trochę zajęty.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
Wiesz co, jeszcze się trochę pokręcę.
Very well. You know best. Let me know if you need anything more.
Mapa. Notatki. Dużo notatek. Jeszcze więcej notatek. Jeszcze więcej notatek? Słuchaj.
Tell me what I can make for you.
No, może coś... Zobaczmy, co możesz dla mnie zrobić. Okej, więc może kupię jakieś ulepszenia? Wygląda nieźle. I w ten prosty sposób wypstrykałem się z pieniążków. Okej. Piero, na pewno wrócę do ciebie, kiedy zdaję trochę hajsu. Okej, siema. Wiesz co, mam nadzieję, że kiedy się obudzę, impreza będzie już na mnie czekać i po prostu nie będziesz tutaj po prostu stał i palił tego fajka, bo już mam absolutnie dosyć tego, że nic się tutaj nie dzieje. Okej? Tak, skromny pokoik na poddaszu to coś, o czym zawsze marzyłem. Na pewno wygląda lepiej niż moja cela. Wow! Wygląda zdecydowanie lepiej niż moja cela. I okej, mam swój pokój. Nigdy się tego nie spodziewałem. Więc tak. Cześć, tu Corvo. Witajcie w MTV Cribs. A pozwólcie, że pokażę wam moją melinę, ok? Nad łóżkiem powieszę plazmę. Gdzieś tutaj zrobię mały kącik gracza. Miejsce na Xboxa, PS3 i Wii. Tutaj powieszę następną plazmę. A tutaj może zrobię kuchnię. Tutaj będę przyrządzał moje zajebiste tosty. Lubię robić tosty. A gdzieś tutaj muszę zrobić coś z łóżkiem. Wrzucę więcej futerka, różowego futerka i jakieś poduszki w prążki, tygrysie prążki.
Czy coś takiego. A tutaj zrobię salę dla stripteaserek i wszędzie wrzucę lustra. Będzie całkiem nieźle. Jest ładny widok na zewnątrz. Tutaj będą przychodzić kolejne partie stripteaserek, tak? To jest pewne. Tutaj będą czekać goście. No i tak będzie wyglądać moja melina. Myślę, że mogę iść spać. Wow. Co prawda nie wygląda jak stanowisko z PlayStation w Empiku, ale i tak może się przydać.